Witam Was serdecznie. W tym filmie chciałem Wam podać rozwiązanie dla takiego błędu, czyli zero x zero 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 pięć dwa E. Ten błąd jest to błąd, błąd autentykacji podczas podłączenia do zasobu sieciowego. W tym wypadku jest to drukarka sieciowa. No i ten błąd się wyświetla za każdym razem, gdy próbujemy się podłączyć do udostępnionej na przykład w routerze Huawei pięćset B pięćset dziewięćdziesiąt trzy drukarki sieciowej. Znaczy drukarki zwykłej połączonej kablem U S B z routerem z tyłu do portu U S B i uruchomionym serwerem Samba F T P na routerze Huawei B pięćset dziewięćdziesiąt trzy. Co zrobić, żeby móc drukarkę dodać? Standardowo, żeby udostępnić drukarkę i do niej się podłączyć, wystarczy wpisać adres I P z dwoma slashami, jeszcze slash i tutaj powinna się już pojawić drukarka, która jest udostępniona na naszym routerze. Jeżeli tego nie możemy zrobić, no to musimy jeszcze udostępnić na naszym routerze jedno konto dowolne z jakimś hasłem i oczywiście trzeba udostępnić coś, na przykład wszystko. W tym momencie wystarczy, że raz na laptopie na ten udział wejdziemy, podamy login, hasło, zapamiętamy poświadczenia i w tym momencie już będziemy mogli sobie dodawać drukarki sieciowe. Może teraz wyjaśnię, o co chodzi. Mamy drukarkę, wejdźmy sobie do konfiguracji routera. Obrazkowo będzie łatwiej pokazać. Wejdźmy sobie do konfiguracji routera sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. O, przepraszam, mój błąd. sto sześćdziesiąt, brakuje szóstki. Ok. Oczywiście musimy podać hasło, żeby zalogować się do routera. Ok, już jesteśmy w konfiguracji routera. W routerze wchodzimy sobie w ustawienia, ogólne ustawienia i tu mamy zarządzanie U S B. Zobaczcie, sam serwer udostępniania jest uruchomiony. Mamy podłączoną drukarkę Canon M P pięćset pięćdziesiąt Series i ta nazwa powinna się wyświetlić zaraz po slashu, po adresie I P, gdy dodajemy sobie drukarkę sieciową, czyli tutaj. Jako że się ona nie, po-, nie wyświetla, a my jeżeli tą nazwę sobie tutaj skopiujemy, zobaczcie, i wkleimy ręcznie. Nie ma żadnych błędów z kropkami i tak dalej. I damy Enter, czyli żeby podłączyć się do tej drukarki. Komputer nie widzi tego zasobu, wyświetlając tutaj błąd o nazwie tak jak było zero x zero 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 pięćdziesiąt dwa E. Jest to błąd autentykacji. Żeby nasz komputer mógł się połączyć z tą drukarką, żeby po prostu wszystko automatycznie fajnie działało, musimy mieć udostępniony jakiś zasób. Tutaj sobie wchodzimy użytkowanie, przepraszam, ustawienie użytkownika. Ja tu stworzyłem sobie konto Bogdan. Jak, e, wszystkie ścieżki są udostępnione, tak więc wszystko, co router udostępnia, jest udostępnione. Kliknąłem sobie po prostu dodaj pozycję, wpisałem Bogdan, hasło, tu jest Bogdan zero jeden, hasło powtórzone Bogdan zero jeden. Wszystkie ścieżki. Dzięki temu wszystko, co jest podłączone, czy to będą pendrive'y, jakieś dyski i tak dalej, tak jak jest. Można sobie tu jeszcze tylko zaznaczyć, e, odczyt zapis, tak żeby kompletnie wszystko było udostępnione o, w ten sposób. Czyli te konto będzie najważniejsze, zastosuj. Ja już to zrobiłem, stąd właśnie te konto tutaj z pierwszym indeksem. I teraz, jeżeli my chcielibyśmy się podłączyć do tej drukarki, żeby ten błąd już się nie wyświetlał, wystarczy, że otworzymy sobie po prostu komputer i tutaj u góry wpiszemy sobie, e, slash slash sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden slash Bogdan. Bogdan, czyli ta nazwa tego udziału, e, które sobie udostępniliśmy. Jeżeli w ten sposób sobie wpiszemy, wyświetli nam się komunikat oczywiście, żebyśmy podali login i hasło. Loginem jest znowu Bogdan, a hasłem będzie Bogdan zero jeden, tak jak sobie ustawiłem. Jak już widzicie, pojawiły się zabezpieczenia systemu Windows, aby podać hasło sieciowe do tego udziału. No to wpisujemy Bogdan. Pamiętać, trzeba małe, duże litery, wszystko ma się zgadzać. Jeżeli wykonamy tę operację i jeszcze klikniemy sobie tutaj zapamiętaj moje poświadczenia, to system na tym koncie użytkownika, na tym, e, użytkowniku w systemie będzie pamiętał, e, dostęp do routera i według tego konta, czyli ma dostęp do wszystkiego, będzie miał dostęp. Zobaczcie, także do dodawania drukarek sieciowych. O, w tym wypadku jesteśmy na koncie Bogdan, tu nie ma nic. Jeżeli byśmy pendrive'a podłączyli pod, e, naszego routera, to oczywiście tu by była zawartość pendrive'a. Ok, ale wejdźmy sobie tutaj z powrotem do głównego konta i jak już widzicie, jako że wszystko na tym koncie mamy udostępnione, zobaczcie jeszcze raz, tu pokazuję, czyli tu Bogdan, wszystkie ścieżki są udostępnione, czyli i pendrive'y i, i, no i wszystko. Edytuj. Pokażę może te konto.
Bogdan, hasło jest Bogdan zero jeden i jak widzicie, tu jest wszystkie ścieżki, odczyt, zapis, wszystko jest po prostu udostępnione. Dzięki temu w chwili obecnej, jeżeli ja e, takie konto miałem, przed chwilą się na te konto zalogowaliśmy, zapamiętaliśmy poświadczenia, to jak widzicie mam dostęp i do tego całego udziału, i do drukarki, z którą mogę się w każdej chwili połączyć. Albo w ten sposób, albo już w tamten sposób, gdzie błąd wyskakiwał. Zobaczcie. Dodaj drukarkę i teraz od tego momentu na tym koncie użytkownika w tym systemie już nie będzie takiego błędu, który, jak zauważyłem, w internecie jest dość popularny i ludzie nie mają na niego rozwiązania. Dlatego też pokazuję tutaj rozwiązanie, jak ominąć. Dodaj drukarkę, którą szukam tutaj i zobaczcie, teraz gdy wpiszę sobie już slash slash i tak samo czy to będzie jutro, za miesiąc czy za rok, nieistotne, slash slash adres I P naszego routera. Zauważcie, że teraz, gdy kliknę slash, wcześniej to nie działało, objawiało się potem tym, że nawet jak wpisaliśmy ręcznie nazwę, no to ten błąd wyskakiwał. Gdy teraz kliknę sobie slash, to zobaczcie, że udział zaraz sam się pojawi. Trzeba chwilę poczekać. O, Windows już ma dostęp, bo raz się zalogowaliśmy, zapamiętaliśmy poświadczenia i od tego momentu Windows już sam będzie miał dostęp do całego routera, do wszystkiego, co udostępniamy za pomocą portów U S B. A mamy akurat w tym routerze B pięćset dziewięćdziesiąt trzy dwie sztuki, więc możemy i pendrive'a, albo dysk zewnętrzny, albo na przykład dysk zewnętrzny i drukarkę, tak jak w tym wypadku jest drukarka. I zobaczcie, teraz wystarczy albo ręcznie wpisać tę nazwę, albo pojechać strzałką w dół, wybrać i w tym momencie możemy się już podłączyć do drukarki. Oczywiście za każdym razem mówi, że nie można znaleźć sterownika, więc trzeba mu po prostu dać OK i tutaj ręcznie zaznaczyć z listy producenta oraz model drukarki. Zobaczcie, Canon. Ja tu od końca sobie zawsze szukam M P pięćset pięćdziesiąt, gdzieś tu powinno być. To jest na dole. OK. I w tym momencie już będę mógł sobie z drukarki sieciowo drukować. Tak więc ja nie chcę jeszcze teraz instalować, bo będę coś tu... A, bo dobra, zróbmy. Żeby udowodnić, że wszystko na pewno jest OK. Akurat chcę jeszcze coś innego zrobić. Stąd przez chwilę nie chciałem tego instalować. I teraz się już zainstalowało, czyli wystarczy kliknąć dalej. Zakończ. I, i już drukarka sieciowo jest dodana. Mamy dostęp do zawartości folderów. Możemy zmapować także za pomocą jakiejś literki dysku, na przykład właśnie ten zasób, jaki tam mamy. Drukarkę już mamy zmapowaną. Możemy na niej drukować w dowolnej chwili. Jeżeli chcielibyśmy zmapować ten zasób, o którym mówiłem, to wystarczy sobie wejść na przykład w mój komputer, kliknąć lewy, lewy Alt i tu mamy opcję Mapuj dysk sieciowy, jeżeli chcielibyśmy go zmapować na przykład jako dysk, nie wiem, z S. Oczywiście podajemy w ten sam sposób slash slash sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. Pamiętajcie, że już sobie zapamiętaliśmy tamte uprawnienia. Tak więc nie, jak teraz kliknę sobie tutaj slash, no to oczywiście co tu powinienem wpisać? trzy, dwa, jeden, może zgadniecie. Oczywiście nazwę udziału, a nazwę udziału była nazwa użytkownika, czyli Bogdan. W ten sposób połącz ponownie przy logowaniu, to on będzie zawsze się logował, ten komputer, na tym, przepraszam, użytkowniku, będzie się e, połącz przy użyciu innych poświadczeń, akurat tu nie chcemy ich zmieniać. E, to byśmy mogli tu skorzystać z tego, jeżeli byśmy na przykład stworzyli na routerze drugiego użytkownika, na przykład Franek, i tam by był udostępniony na przykład z jakiegoś e, pendrive'a lub jakiegoś dysku e, jakiś katalog, bo w routerze można też udostępnić sam jeden jakiś katalog dowolny, tak więc nie trzeba wszystkiego udostępniać. Ok, ale my zostawiamy te poświadczenia, wszystko nam pasuje, klikamy zakończ i w tym momencie powinna nam się pojawić pozycja w moim komputerze zasobu sieciowego, czyli zobaczcie, lokalizacja sieciowa, Bogdan jest, pojawiło się i w tym momencie będziemy mieli zawartość wszystkiego, co tutaj jest. Czyli jeżeli wsadzimy pendrive'a, tu będzie jeden pendrive. Jeżeli wsadzimy dwa pendrive'y do dwóch portów U S B, będziemy mieli obydwa porty, przepraszam, pendrive'y lub dyski zewnętrzne po prostu, które są podłączone do portów U S B, tutaj widoczne. Dobra, ale to jest chyba mało, mało istotne, bo nie, nie to chciałem pokazywać. Jak widzicie, wszystko działa. Najważniejsze, jeżeli ten błąd, który mówiliśmy, Wam się wyświetli, po prostu musicie się dostać, założyć użytkownika jakiegoś, tak żeby nasz system operacyjny na naszym koncie, że tak powiem, rozpoznał i połączył się chociaż raz do tego zasobu. Pewnie prawdopodobnie też problemu by nie było, gdybyśmy weszli od razu w mój komputer. Zmapowalibyśmy sobie tutaj dysk, jako że jeszcze powiedzmy się ani razu nie łączyliśmy, to dodalibyśmy tu informację, kliknęli dalej i pewnie też wyświetliło się te same okno loginu i hasła. Gdybyśmy je podali, to też by potem można było już drukarki dodawać. Tak więc samo udostępnienie drukarki nie załatwia tematu. Trzeba jeszcze jakiegoś użytkownika stworzyć z hasłem, połączyć się chociaż raz do tego zasobu i potem już dodawanie drukarek sieciowych działa bez problemu i problem z tym błędem, który widzieliście, jest już niebyły. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego filmu, pytajcie pod filmem, subskrybujcie nasz kanał ForumWiedzy kropka p l i myślę, że rozwiążemy razem dużo różnych tematów, problemów. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jeszcze tak podpowiem, to jest system Windows siedem, trzydzieści dwa bity, Home Premium. Trzymajcie się, pozdrawiam.